Przerwy są między tym. Miałam zajebiście po prostu w tej szkole.
A, no dobrze.
Jeszcze koło domu, koło domu.
Podoba ci się tam?
No jest okej. Przyjaźnię się z taką. To jest taka mała szkoła, bo to jest taka szkoła taka bardziej dla osób takich niezbyt funkcjonalnych. Znaczy nie, że tam są jakieś dziwacy czy coś takiego, tylko po prostu ludzie na przykład.
A ja wiem, bo jak ja byłem w szpitalu, to co kiedyś ci pisałem, to było 2020 jeszcze marzec.
No, o nie.
Wtedy byłem w szpitalu na 3 tygodnie, ale to miałem tą rehabilitację.
Mhm.
No i właśnie tam też była taka szkoła, niby taka zwykła szkoła, ale też tam była dla osób z niepełnosprawnością.
Znaczy, nie, to nie jest z niepełnosprawnością, tam ludzie sprawni są i są normalnie osoby takie jak ja, ty, coś tego typu. Tylko że tam są osoby, które na przykład nie zdały tych egzaminów albo na przykład miały jakieś takie choroby psychiczne, w sensie, że na przykład nie mogły zdać, albo po prostu sobie nie poradziłyby sobie na przykład w takim normalnym college'u, bo u nas college to jest...
A, wiem.
U nas w college'u może być nawet 5000 osób chodzących jednocześnie. No są ogromne te college'e u nas i po prostu niektórzy po prostu nie mają jakby, wiesz, po prostu siły na to, albo po prostu wiesz, co chodzi.
A, wiem.
Ja jestem z tych jednych osób i po prostu stwierdziłam, że tam wolę iść na pierwszy rok. No i mam tam łatwo. Mam w klasie la, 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 la.
Dobrze.
Kilka osób tylko, mam 8 maksymalnie i no jest fajnie. Mamy nawet kuchnię w szkole, nawet mamy.
Dobrze.
Super.
To ja mam.
Co?
To ja mam w szkole tej mojej, tam jest tyle jest tam kierunków do wyboru. I ja nie mam pojęcia, gdzie oni to wszystko mieszczą. Na przykład fryzjerzy albo kucharze. Ja nie mam pojęcia, gdzie oni to mieszczą, bo z mojego technikum jest sześć. Jakie sześć? Co ja mówię? Chyba pięć budynków jest.
Ojej. Właśnie u mnie też tak jest, bo ja chodzę do Portsmouth College, to tam to jest ogromny college. Znaczy w sensie ja chodzę do tego jakby tego mniejszego budynku właśnie, tam jest ta inna szkoła, to jest Portsmouth College i Portsmouth College ma cztery budynki, dwa największe, te takie mega ogromne, takie mega, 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 tam gdzie chodzą 5000 osób, dwa. I ten taki mały właśnie, ja trochę z tego małego właśnie, i tam w tym małym jest tylko tak z 30 osób tylko.
Jak normalnie uczniów.
No to u mnie bardzo podobnie. Bo ja mam na przykład w te środy mam <clears throat> w Galerii Krakowskiej mam liceum.
Mhm.
W sensie ja chodzę do technikum, ale tam jest też liceum, bo w tym roku otworzyli i tam też są nowe te.
Czekaj, bo po co, po chuja mnie ten zaprasza, niech spierdala.
Dobra.
MJ mnie zaprasza do Fortnite'a, niech spierdala.
No i wracając, to ja mam z Galerii Krakowskiej normalnie mogę sobie wejść do szkoły.
Sorry, musiałam odpisać, że nie gram z nim, bo gram z tobą, ale ten, nie, czy ja nie robię żadnego kierunku aktualnie, ponieważ nie zdałam tych egzaminów, ale w następnym roku będę mogła już jakiś kierunek robić. Idę na... Właśnie, na co ja idę? Ja nawet sama nie wiem, co ja chcę w życiu robić.
Coś mówiłaś kiedyś o... To było... No czekaj. Nie pamiętam. Coś.
Dużo mówiłam, Marcin, dużo mówiłam.
No.
Nie mam pojęcia, co ja chcę. Nie wiem. Dużo tego jest. Ui.
Wow.
O, pamiętasz to? Tą emotkę?
Tak, i to było... Co Kacper robi.
No, o 0 to...
O Kacprze, tak.
Tak, od 0 do 10 o 0 o 10 ile Kasper już ruchał dziewczyn.
<laughs> Mhm.
Co on do mnie chce? Poczekaj.
Ile pudełek?
O Jezu. Powiedział mi, zadzwonił do mnie, powiedział, daj mi do siebie dołączyć, mam mikrofon i zaraz mi telefon. No zaprasza mnie non stop, ja pierdolę. Poczekaj. Marcin, daj mi sekundę, ja tylko dołączę do niego i powiem mu, że na razie z nim nie gram, bo nie mogłem mu na telefonie powiedzieć, okej?
Mhm. Dobra. Mhm, dobra.
Dobra, to poczekaj. Ło. Kurwa.
Jay. Whoa.
Can you hear me?
Yeah, it's a bit shit.
No, it's actually shit.
Yeah, it's shit.
How shit?
Really shit.
Yeah, but shall I turn my music down?
No, it's not that. Jay, can I just play with Marcin for like, literally a sec?
Can I play with you two?
No, you can't.
I won't say anything.
No, you will.
I promise I won't. I swear. I promise.
I don't want to. It'll be weird.
Why? No, it won't.
Well, what do you want to... No, I don't want you talking.
I won't talk. I want to play.
Oh my god, you're so long.
Yeah, no.
Can I just play with my fucking thing in peace, please?
No.
Yeah.
No.
Yes.
No.
But we were gonna go on like a little Fortnite day and you're fucking...
I don't care. Let me join. I can find Will.
No.
Please.
Okay, I'm joking, we weren't, but like, you're gonna be rude to him or something.
I promise I won't. I actually like him. I think he's nice.
Okay, but can you not like fucking make weird comments and shit?
Of course.
Okay. Can you like mute yourself?
Yes.
Thanks.
I just won't talk.
No, I don't want to play anymore. I'm really stressed. My parents are arguing. I'm going, bye.
No.